<clears throat> Dwa, trzy. Siema! Dawno w sumie nie widzieliśmy się. I to dość sporo czasu, bo ostatni odcinek wleciał dwa lata temu. E, ale tak, przychodzę do Was z pewną sprawą, bo mm, planuję w końcu coś zrobić na tym kanale. E, niestety nie tematyka S S O, ponieważ jakby nie daje mi fanu ta gra, nie jara mnie to, może kiedyś coś wpadnie, nie chcę obiecywać. Może kiedyś coś, jakiś live'ik, może Lara się dołączy, może ktoś, zobaczymy. Mm, a obecnie planuję pewnie tu wrzucać coś z C S A, z Valoranta, pewnie z Lola i wielu różnych gierek, gierek fabularnych. Eee, I nie tylko, typu, nie wiem, mm, Wiedźmin. Może przejdziemy całego Wiedźmina, wszystkie trzy części. Eee, Warhammer czterdzieści tysięcy Space Marine dwójka, bo to jest świetna gra. Ale tak, ogólnie taki jest pomysł, yy, tak to kreuję, tak to widzę, bo stwierdziłem, że chcę coś z tym zrobić i chcę to robić na swoich warunkach i robić to, co mnie po prostu jara, co mi daje przyjemność. Zatem ode mnie to by było na tyle. Mm, Nie ma co się rozwodzić, zobaczymy z czasem, co wyjdzie. Mm, Jak nagram jakiś odcinek pewnie niebawem, mam nadzieję przynajmniej, e, że znajdę na to czas, bo obecnie ciężko z tym. Ale trzeba zacząć coś robić, nie? Jakby, także do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Na razie.